Hej, dobra, więc y, tak wiem, że normalnie nagrywam Robloxa już, ale e, matko, dobra, mi się nie chce odpalać O B S, bo się też z godzinami odpala, więc taka sprawa. Y, to jest moje konto na Roblox, w sensie główne konto, a to jest moje alt konto. I o co chodzi? Dlaczego jestem baconem? Bo tutaj jest... Tutaj jest wyjaśnienie, proszę. Ja nie mogę. Już na niego pisałem. Pisałem, żeby oddał konta. Nie. To jest, z czego się zapytałem, czy jest P S-em. Yy, może. O, ten haker, który Minecrafta. I napisał, że nie, ale też zapytałem się go, dlaczego hakuje i nic, nic nie odpisał, więc napisałem do, ym, do wszystkich ulubionych moderatorów Robloxa. I musimy mieć teraz nadzieję, że odpiszą i pomogą odzyskać konto. Jeszcze teraz na Discordzie gadamy yy, o tym. Więc yy, będę was, będę aktualizował, was powiadamiał za każdym razem, kiedy yy, moderacja Robloxa coś odpisze. Więc no, dziękuję za, za oglądanie. Mam nadzieję, że wspomożecie w komentarzach jakoś. Napiszecie jakiś komentarz, żeby pomóc, bo teraz się naprawdę słabo czuję. Więc dziękuję za oglądanie.